Rządowe wsparcie m.in. z programu Polski Ład pozwala realizować wiele zadań, na których samorządów nie byłoby stać. Kolejne środki tym razem do miasta popłyną chociażby na remont ulicy Browarnej. 8 milionów to bardzo duże pieniądze, szczególnie teraz w kontekście tych wszystkich cen związanych z sytuacją w kraju i za granicą, ale to tylko ulica Browarna, a takich zadań realizowanych za rządowe pieniądze, z rządowym wsparciem w mieście jest bardzo dużo.
Powiem tak, <clears throat> jeszcze parę miesięcy temu, jak po raz pierwszy zaczęliśmy wręczać te czeki prezydentowi miasta Płocka, to prezydent miasta z butą i arogancją powiedział, że to są czeki bez pokrycia. W takim razie chciałabym, żeby przeszedł się pan prezydent po mieście Płocku i zobaczył, co się w jego mieście dzieje, bo właśnie te inwestycje, które są realizowane, właśnie są dzięki wsparciu rządowemu. Przypomnę tylko ulicę Łukasiewicza, czek bez pokrycia, 30 milionów złotych, jest realizowana inwestycja. Ulica Kościuszki, czek bez pokrycia, 5 milionów złotych, jest realizowana inwestycja. Ulica Batalionów Chłopskich, czek bez pokrycia kolejny, jak pan prezydent uważa, 5 milionów złotych, jest realizowana inwestycja. Już nie wspomnę o ulicach, które już są dawno oddane. Pan prezydent pochwalił się oddaniem tej inwestycji w świetle Jupiterów, w świetle reflektorów podczas konferencji prasowych, zapominając niejako, że te inwestycje są właśnie realizowane przez miasto, ale dzięki środkom, dzięki znacznemu wsparciu ze środków rządu. To chociaż Wandy Chrostowskiej, to inne ulice, ulica Chopina. Teraz te środki na kolejny etap, bo ulica Chopina była podzielona na 3 etapy. Teraz otrzymaliśmy kolejne wsparcie na ostatni etap, tutaj na wysokości dworca PKP. To są nigdy do tej pory w historii funkcjonowania rządu, nie mówię o środkach Unii Europejskiej, mówię o środkach rządowych. Rząd Prawa i Sprawiedliwości poradził sobie z tym, znalazł te środki w budżecie państwa, czyli de facto one były z tego wynika zawsze, tylko nie zawsze rząd był chętny przekazywać środki samorządom. Teraz ten rząd angażuje swoje środki finansowe nie tylko w duże aglomeracje, duże miasta, ale również takie małe miejscowości. Popatrzcie Państwo, jak wygląda realizowanie inwestycji w małych jednostkach, w małych wsiach, w małych gminach, w których rzeczywiście tam budżety tych gmin na inwestycje de facto w ciągu roku nie przekraczają, podejrzewam, że 800-700 tysięcy, a zastrzyk finansowy w kontekście realizowanej dużej inwestycji z rządu na poziomie 2, 3, 4 milionów to jest budżet przekraczający kilkakrotnie roczne możliwości inwestowania finansowego tej gminy w działania inwestycyjne. W związku z tym to jest bardzo istotne, bardzo ważne, że dzięki temu rządowi mamy tak istotne wsparcie w takie działania, które poprawiają naszą jakość życia. Nasze ulice są budowane, żłobki, przedszkola i bardzo się, chociażby nasze przedszkole numer 17, no jest właśnie wybudowane dzięki środkom z rządu, które otrzymał pan prezydent, nie były naznaczone, to były środki wolne, które otrzymał budżet miasta Płocka i z tych pieniędzy zostało wybudowane nowe przedszkole numer 17.
Tych zadań jest bardzo dużo realizowanych. W ciągu ostatnich 8 lat pojawiło się tak naprawdę zadań za kilkaset milionów, tutaj chociażby w Płocku, ale tak jak pani wspomniała, to również działania na terenie wielu różnych gmin. Zrównoważony rozwój, krótko mówiąc, żeby w każdej gminie wyrównywać szanse i to nie tylko drogi, nie tylko duże inwestycje jak oczyszczalnie ścieków czy suwy, ale także inwestycja w młodych ludzi. W każdej czwartej klasie dziecko otrzymuje chociażby laptop, prawda? Wsparcie dla rodzin, które również pozwalają w jakiś sposób odciążyć domowe budżety i pomóc inwestować w dzieci.
Tak, to rzeczywiście jest nowy projekt, który został zainaugurowany w tym roku szkolnym i bardzo się cieszę, że te dzieci otrzymały te laptopy, tylko też jest taka moja uwaga. Często jest tak, że burmistrzowie, wójtowie przedstawiają posty na Facebooku, jak rozdają tym uczniom czy mamom tych uczniów te laptopy, nie wspominając nic, skąd posiadają te laptopy, skąd one pochodzą i dlaczego otrzymali w ogóle je. Dlatego liczyłabym też o taką lekką nutę refleksji i zastanowienia się, czy nie powinniśmy rzeczywiście mówić też, informować społeczeństwo rzetelnie, zgodnie z prawdą, bo te środki nie pochodzą od wójta, pochodzą od wszystkich Polaków oczywiście, jak najbardziej, bo to jest budżet państwa. I ja bardzo się cieszę, że ten budżet państwa, ten rząd, ten premier potrafi się dzielić tymi środkami z samorządami, z obywatelami, z wszystkimi instytucjami, a także z różnymi grupami społecznymi, bo pamiętajmy, że jest szereg grup społecznych, które wielokrotnie przez lata były niedoceniane. Myślę przede wszystkim o emerytach, rencistach, pielęgniarkach, które zawsze miały bardzo niskie wynagrodzenia. Teraz ten system się poprawił, te wynagrodzenia są wreszcie na godnym poziomie, czy emerytury są na godnym poziomie. I tak samo 13. czy 14. emerytura daje pewne bezpieczeństwo osobom, które przepracowały całe życie i ciężko pracowały niejednokrotnie, mając niskie emerytury i nie mogąc sobie pozwolić na życie na pewnym poziomie, godne życie. Te środki pozwoliły im na to, że mogą odbudować tą swoją między innymi godność, że ktoś im wreszcie podziękował za te lata pracy i potrafi uznać, że to nie tylko 2 złote waloryzacji emerytury im się należy, ale należą im się godne pieniądze.
Wiele projektów, które rząd Prawa i Sprawiedliwości chce zrealizować, wymaga czasu i tylko kontynuacja i realizacja tych pomysłów gwarantuje, że to wszystko, o czym powiedziałyśmy przed chwilą, ma szansę rozwijać się i realizować w kolejnych latach. Przed nami wybory 15 października. To też chyba taki moment, żeby każdy z nas poczuł się odpowiedzialny za losy kraju i poszedł zagłosować.
Zdecydowanie 15 października wybierzemy czy obierzemy kierunek dalszego działania rządu i tego, w którą stronę chcemy iść jako Polacy. Czy chcemy dalej kontynuować te reformy, które są ukierunkowane właśnie na lokalne samorządy, na lokalną społeczność, na coraz mniejsze grupy osób, po to, żeby im wyrównywać te szanse. Czy będziemy, tak jak wcześniej, chcieli ewentualnie tylko grać w ramach poszczególnych grup osób bogatych, oligarchów paliwowych chociażby. Pamiętajmy, że za czasów Platformy i PSL-u traciliśmy na wacie, Skarb Państwa tracił 24 miliony złotych tylko w trakcie jednego dnia na wszystkich cysternach w Polsce. Proszę sobie przeliczyć, ile Skarb Państwa stracił na oszukiwaniu Skarbu Państwa przez tyle lat, przez tyle miesięcy ten system trwał. Był akceptowany tak naprawdę, nikt nie robił z tym porządku. Teraz zrobiono porządek. Wiadomo, nie wszyscy są zadowoleni, ale kto jest niezadowolony? Ten, który niestety zarabiał nieuczciwie. A wreszcie doszliśmy do takiego momentu, kiedy liczy się przede wszystkim uczciwe rozliczanie, uczciwe zarabianie tych pieniędzy. I nie dociskanie tylko tych grup społecznych, które niestety nie zarabiają dużo, ale staranie się zobaczyć na przestrzeni tych różnych działań, które podatki, które systemy powinny być ujednolicone, powinny być unormowane, aby nie powodowały takich dziur, które mogły powodować tworzenie się takich dziwnych grup społecznych, które oszukując Skarb Państwa, oszukiwały wszystkich Polaków.
15 października to również dzień, kiedy jednocześnie będzie odbywało się referendum. To też warto zastanowić się i zgodnie z własnym sumieniem odpowiedzieć na te cztery pytania, ale przede wszystkim wziąć kartę referendalną i zdecydować, prawda? Bo to też chodzi o przyszłość, bezpieczeństwo nas samych i naszego kraju.
Znaczy ja jestem zdumiona, że politycy mieniący się za doświadczonych polityków namawiają Polaków do tego, żeby nie uczestniczyć w referendum, żeby nie brać karty referendalnej. To jest dla mnie zdumiewające, że polityk odwraca uwagę każdego z nas, że nie chce, żeby brać udział w referendum, jeśli to jest najwyższa forma wypowiadania się Polaków w kontekście zadawanych pytań, w kontekście tego, w jakim kierunku powinno pójść państwo polskie, jakie powinny być podejmowane decyzje, niezależnie od tego, kto będzie rządził tym państwem. Ale to są wytyczne dla przyszłych polityków na długie lata, czego sobie życzy naród.
To jest najwyższa forma wypowiedzenia się właśnie w referendum. I nie mogę tego zrozumieć, że w kraju demokratycznym, jakim mieni się państwo, wielokrotnie ci politycy powołują się na konstytucję, a to jest zawarte również w konstytucji, dlaczego zniechęcają Polaków do tego, żeby pójść do referendum? Do referendum trzeba pójść. To jest nasz obywatelski obowiązek. Każde głosowanie to jest nasze prawo wyborcze i powinniśmy z niego korzystać, w pełni korzystać i wypowiedzieć się między innymi w tych ważnych czterech pytaniach, które są na karcie referendalnej. Ja oczywiście pójdę i zachęcam do tego, żeby wziąć wszystkie trzy karty przy głosowaniu, przy urnie zagłosować zgodnie ze swoim sumieniem, ale proszę wziąć pod rozwagę to, bo mamy możliwość porównania, jak wyglądały rządy Prawa i Sprawiedliwości przez ostatnie 8 lat i jak wyglądało nasze życie, rządy PO i PSL-u wcześniejsze przez również 8 lat. Porównajmy sobie, dojdźmy sami do wniosku, że niestety jesteśmy w stanie teraz ocenić z perspektywy czasu, że to się, co teraz dzieje, wreszcie jest właściwym kierunkiem, który realizuje rząd państwa polskiego. I jeszcze ważna rzecz. Ja głosując, skończyłam 18 rok życia, zawsze uczestniczę w każdych wyborach, bo dla mnie jest to obowiązek obywatelski i ja chcę z tego korzystać. I nie życzę sobie też, żeby mnie ktoś do tego zniechęcał. Pierwszy raz, tak naprawdę po 89 roku, to jest pierwszy dla mnie rząd, który realizuje to, co obiecuje w czasie trwania kampanii wyborczej. To nie są puste obietnice, to nie są puste serduszka. Oni realizują faktycznie zadeklarowane społeczeństwu obietnice w trakcie kampanii. I przez te lata wiem, że wielu ludzi mogło stracić jakąkolwiek nadzieję, że idzie do głosowania i co z tego, że on głosuje, jak rząd i tak robi po wyborach, co chce. Teraz to, co obiecano, zostało zrealizowane. Te rzeczy, które zostały ustanowione jako umowa społeczna przed wyborami, zostały spełnione. I chciałabym, żebyśmy kontynuowali dalej tą pozytywną reformę naszego państwa.